Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku na kanale O Wszystkim.
I o niczym.
Ja jestem Kacper, ze mną dzisiaj jest...
Hubert.
I dzisiaj, uwaga moi drodzy, mamy odcinek specjalny, ponieważ nagrywamy go na Prima Aprilis. I dzisiaj naszym głównym celem odcinka będzie opowiadanie sobie sucharów. No dobra, to może ja zacznę. Generalnie może zacznijmy od tego, czym jest suchar. Definicją suchara jest to, że on generalnie ma nie wywołać śmiechu ani konkluzji żadnej, on ma po prostu być. I zazwyczaj suchar wywołuje nerwice, drgawki i suchy kaszel. Także to był taki wstępny suchar na początek, więc zaczynamy już takie konkretne suchary. Więc może powiedz mi, czy wiesz, jakie zwierzęta są w sekcie?
Nie wiem.
Insekty.
No.
<laughs> Twoja kolej.
Dobra. Czy wiesz, co robi dzik w zamku?
Nie, nie mam pojęcia.
Penetruje lochy.
<laughs> A dobra, to w takim razie może powiesz mi, jak nazywa się ramię Ani w skrócie? Armani.
No.
Dobra, generalnie mamy tutaj mały problem, bo jest za cicho, ale no dobra, przyspieszmy może trochę.
No.
No słucham cię.
Wiesz, jak nazywa się człowiek, który straszy dynię? Budyń.
No dobra. Ostatnio, generalnie, ostatnio, no, rok temu, poszedłem na spacer na łąki i zobaczyłem tam jakąś dziewczynę, która się bawi w trawie. Zapytałem się, jak ma na imię. Powiedziała, że Nina. Wiesz, co sobie pomyślałem? Wiesz, jak nazywa się Nina w trawie? Zielenina.
A wiesz, co mówi terrorysta dziecku?
Nie wiem.
Wysadzę cię pod szkołą.
<laughs> Widzę, że chyba czarny humor zaczyna wchodzić. Oczywiście nie będzie czarnego humoru, niestety nie mogę. Jakby, nieważne. W każdym razie, zaczynamy. Kolejne. Ja generalnie jestem z zawodu elektrykiem. Ty jesteś mechanikiem, z tego co dobrze kojarzę. Nasz kamerzysta jest logistykiem. W każdym razie zastanawiałem się, co będzie, jak elektryk zapali zioło. Wiesz, co mówi elektryk, jak zapali zioło?
Wiem, nie czuję fazy.
Nie czuję fazy.
A wiesz, co robi lekarz na polu minowym? Witaminy.
<laughs> Yes. Generalnie ten odcinek cały tak będzie wyglądał. Nie mam nic więcej do dodania. W każdym razie mam w klasie takiego znajomego.
No.
Ja się pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Nie obraź się za ten żart. Wiesz, jak nazywa się chłopiec, który sam siebie wygania? Jasio. <laughs>
Dobra, a wiesz, jak nazywa się osoba, która łowi mak?
Makłowicz. <laughs> Makłowicz.
Makowicz.
No dobra. Ostatnio też szedłem przez miasto i tak widzę, no, nieczęsto spotyka się ludzi w kozakach. No i zobaczyłem faceta, który szedł faktycznie w kozakach. Sobie pomyślałem, wiesz jak on wyglądał? Ten facet w kozakach?
Nie wiem.
Kozacko. <laughs>
Dobra, to teraz tak. Co robi baba w kiosku?
Nie wiem.
Stoi ciągle w ruchu.
Boże. <laughs> Dobra, a propos jeszcze miast. Generalnie, co do miast. Ostatnio się też zastanawiałem, bo byłem na plaży i chciałem sobie zmierzyć głębokość piachu. Nie pytaj. Wiesz, zastanawiałem się, czym to można zmierzyć. Wiesz, co wykminiłem? Wiesz, czym można zmierzyć piach?
Wiem.
Czym?
Sandomierzem.
Sandomierzem.
Dobra, a wiesz, jak się nazywa człowiek, który zawsze siedzi w cieniu?
Nie?
Cienias.
No dobra. Też ciekawy kraj, Japonia. No, nie będę wymyślał historii, bo nawet takowej nie mam. Wiesz, jak po japońsku nazywa się buzia Kasi?
Nie wiem.
Yamakasi. <laughs>
Dobra. Dobra, to teraz tak. Jak nazywa się samochód, którym jedzie radio?
Radiowóz.
Zgadza się.
<laughs> A wiesz, jak nazywa się chiński dyrygent?
Wiem. Maki i Macha.
Makija i Maho.
A wiesz, jak nazywa się kot, który leci?
Kotlecik.
<laughs> Kur.
No dobra. Ostatnio oglądałem kabaret i widziałem tam taką scenkę. Scenkę z kuchnią. Zastanawiam się, wiesz, co robi kabareciarz w programie kulinarnym? Jaja.
Ale mi się sucho na gardle zrobiło.
No.
Szkoda, że wody żadnej nie ma tego typu. A to dopiero jeszcze nie ma połowy. Jeszcze nie ma połowy. <clears throat>
A wiesz, jak piją matematycy?
Nie mam pojęcia.
<laughs> Na potęgę.
No dobra. Ostatnio byłem w Warszawie na szkoleniu. Jechaliśmy pociągiem. Tak smutno mi się zrobiło tych wszystkich maszynistów. Wiesz dlaczego? Wiesz, na co czeka maszynista w życiu?
Wiem.
Na swoją kolej. <laughs>
Dobra. A wiesz, co robi grabarz?
Nie mam pojęcia.
Często chowa.
Oj, oj. To nie będzie śmieszny odcinek, już to widzę.
Oj tak.
Ostatnio widziałem filmik, gdzie pies pływał. Tak, znaczy pływał, wchodził do wody. Tak wchodził, no trochę wchodził, tak dosłownie kawałek. Wiesz, po co wchodzi pies do wody?
Nie wiem.
Po kostki.
Dobra. A wiesz, dlaczego choinka nie jest głodna?
Nie wiem.
Bo jodła.
Czarny humor mi się tutaj przypomina. W każdym razie chciałbym wam opowiedzieć żart o poczcie, ale nie wiem, czy raczej by do nikogo nie doszło.
Wiesz, co widzi optymista na cmentarzu?
Oświeć mnie.
Same plus.
O mój Boziu. Też ostatnio zastanawiałem się, mam nowy telefon i tak dalej. Zastanawiałem się, żeby jak najdłużej utrzymać baterię. Wiesz, kiedy w ogóle najlepiej ładować baterię? Tak się zastanawiałem. Wiesz kiedy?
Nie wiem.
Kiedy jest księżyc cały widoczny, bo wtedy mamy pewność, że zostaną naładowane w pełni.
Mhm. A wiesz, w jakim stanie się nie pije?
Nie wiem.
W stanie trzeźwym.
Tu masz rację, tu muszę się z tobą zgodzić. A wiesz, gdzie mieszkają łosie?
Nie wiem.
Na osiedlu.
A wiesz, jak nazywa się orka, która sika?
Sikorka.
<laughs> Zgaduj.
Też ostatnio się zacząłem interesować kuchniami świata i zastanawiałem się, jak jesteś w Meksyku, nie?
Mhm.
I zamówisz jedzenie na wynos, nie? To wiesz, kiedy oni ci je przyniosą?
Nie wiem.
Na czos.
Wiesz, skąd informatyk bierze wodę?
Nie mam pojęcia.
Z ekranu.
Boże.
Ale suszy.
Suszy bardzo. Szkoda, żeśmy sobie wody nie naszykowali.
O.
No dobra, w każdym razie. Wiesz, mam do ciebie takie pytanie. Wiesz, dlaczego żaden nóż nie pójdzie nigdy do nieba?
Nie wiem.
Bo wszystkie są potępione.
Ciekawe. Dobra, a wiesz, jak nazywa się jad mrówek?
Nie, mrówkojad.
<laughs> Tak.
A, dobra. A wiesz, jak nazywa się pies uzależniony od bólu?
Nie.
Bulldog.
Czemu łąka jest mokra?
Czekaj. Czemu? Jeszcze raz powtórz.
Czemu łąka jest mokra?
Nie mam pojęcia.
Bo polana.
Jest. Dobra. Ostatnio się zastanawiałem. Wiesz, co się stanie z biedną osobą, bezdomną, znaczy, no biedną osobą, jak umrze i pójdzie do nieba, wiesz, co się z nią stanie?
Nie wiem.
Siedzi u Boga.
To... A wiesz, co Małysz ma w kuchni?
Nie.
Małyszki.
A wiesz, jak się śmieje las?
Nie.
Mech, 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 mech. No dobra, nie wiem, to ja się chyba w ogóle zamotałem i ty powiedziałeś dwa posłuchary pod rząd, to może ja teraz też opowiem. Wiesz, jak ostatnio mam takiego kolegę znajomego Tomka. Ostatnio urodziło mu się dziecko. Się śmiałem, że urodził mu się potomek. A jak już jesteśmy w temacie potomków, to wiesz, jak nazywa się dziecko krowy, ten potomek krowy? Pokrowiec. <laughs> A powiedz mi, wiesz, co robi Michał Anioł na siłowni?
Nie wiem.
Rzeźbę. A więc, moi drodzy, to by było w sumie na tyle. Wiem, odcinek krótki, mało śmieszny. Zdaję sobie z tego sprawę.
O.
Ale w każdym razie dziękujemy wam za oglądanie, że wysłuchaliście nas. Zapraszamy do lajkowania, subskrybowania i komentowania, bo to nam daje motywację do dalszego działania. Polecam wpaść też na naszego fanpage'a, TikToka chyba. No. W każdym razie, no co? To by było na tyle. Więc mówił do was Kacper, ze mną był.
Hubert.
I co? Widzimy się w następnym podcaście. Hej, hej!